E, Witam serdecznie. Konrad Kurowski, Przestrzenie Sztuki Lublin. To miejsce na mapie Polski, które zyskało status Centrum Tańca, co oznacza, że nasze miasto jest wiodącym miejscem kreowania tego, co najciekawsze w tańcu. W Centrum Kultury w Lublinie, w Lubelskim Teatrze Tańca, rezydencje artystyczne, e, powsta- będą powstawały nowe spektakle, ale cały czas prezentujemy również e, to, co najświeższe, spotkania z artystami. Myślimy inkluzywnie, więc nasze widzki i widzowie mają też wkład w to, jak wyglądają procesy artystyczne, dzięki temu, że zapraszamy na spotkania Work in Progress. Dżemy, czyli e, warsztaty dla osób, które dopiero chcą zacząć w bardziej swobodnej formule. Z, y, oferta jest skierowana dla e, rodziców z najmłodszymi dziećmi, po seniorów i wszystko pomiędzy to oferta, która jest najbardziej zbalansowana. Myślimy o ludziach, którzy chcą się profesjonalizować, ale tych, którzy chcą dopiero zacząć. Więc jest to unikatowa sytuacja, aby spotkać się z tańcem w jego pełnej wielowymiarowości. Zapraszam.